Przede wszystkim motocykl musi spełniać regulaminowe oznaczenie, numery. Akurat C2 ma białe tło, czerwone napisy z przodu i po bokach, z tyłu. Przede wszystkim bardzo dobrze zabezpieczone korki wlewu płynu chłodniczego. Śruby to już widzieliście ostatnio, zacisku, przód. Tutaj mamy oczywiście tył, zobaczcie, musi być zadrutowany wlew oleju oraz śruba spustu oleju tam jest tutaj zadrutowana, widzicie. Musi mieć oczywiście dwa sprawne hamulce, przedni, tylny. Ja ostatnio miałem w kciuku, też przeszedł. Tutaj akurat organizatorzy jasno podchodzą do tematu, czyli dwa sprawne hamulce. Ja akurat przeszedłem z kciuka na hamulec nożny z tego względu, że nie dojechała do nas pompa, która mi ogarnie kciuk i hamulec nożny. To już będzie perfekt. Teraz muszę na razie sobie radzić w tył, ponieważ więcej wykorzystuję tego tyłu w nodze na offroadzie i jest bardzo ciężko robić redukcję, dohamowanie na przykład na torze offroadowym, gdzie musimy jeszcze ładnie pokonać jakiś zakręt. Więc tak to mniej więcej wygląda. A zaraz powiem, jaki kask mam, jaką musi spełniać homologację i czy kask za 449 zł będzie dopuszczony do czego? Do wyścigu.